Wolę być zabezpieczona, dlatego albo na ranę po cesarskim cięciu, albo też na możliwe zszycie krocza, ale ponoć mleko z piersi działa magicznie. To, że będziemy mogły szybciej mieć dostęp do naszej piersi. I dlatego też go kupiłam. Że pamiętajcie, jak je kupujecie, to następną rzeczą, która mam nadzieję, że mega ułatwi mi życie. Hej, hi, hello kochani wspaniali! Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. W dzisiejszym filmiku, jak możecie sami zobaczyć, zapraszam Was na wyprawkę dla mamy, zwłaszcza jeżeli jesteś mamą po raz pierwszy. I wspaniali, pierwsze co chcę Wam powiedzieć to to, że lista z rzeczami na wyprawkę dla mamy, dla dziecka oraz na torbę do szpitala zabrała mi naprawdę miesiące, żeby ją zrobić, żeby ją stworzyć, a potem, żeby te wszystkie rzeczy zakupić. Był to naprawdę mega ciężki orzech do zgryzienia, więc naprawdę uwierzcie mi z mojego właśnie obecnego doświadczenia, bo w tym momencie jestem w trzecim trymestrze ciąży, jesteśmy w trzydziestym drugim tygodniu naszej ciąży i uwierzcie mi na słowo, że lepiej jest to zrobić wcześniej, aniżeli później. I dzisiaj skupiamy się tylko i wyłącznie na wyprawce dla mamy, natomiast wyprawka dla dziecka oraz torba do szpitala pojawią się u mnie na kanale w najbliższych tygodniach, więc czekajcie również na to. A ja w dzisiejszym filmie chcę Wam właśnie pokazać to, co ja zakupiłam jako bycie mamą po raz pierwszy. I ja na ekranie będę Wam dawała takie informacje jak nazwa, skąd to mamy, czy ten produkt jest nowy, czy używany, no i oczywiście cena. Podzieliłam sobie te wszystkie rzeczy również na sekcje. Tutaj jest sekcja dotycząca naszego biustu, tutaj mamy sekcję dotyczącą naszego brzucha oraz krocza. Tam są jakieś małe akcesoria oraz ubrania. Pierwszą rzeczą, którą wspomnę, jest laktator. Laktatory, które zostały mi zaprezentowane przez firmę Neno, dlatego jeszcze raz bardzo im podziękuję za to. Jest to elektroniczny laktator i bardzo zależało mi na tym właśnie, żeby był to laktator bezprzewodowy. Jeżeli planujecie karmić piersią, to myślę, że to jest bardzo dobry sprzęt do zakupienia i do posiadania. Zwłaszcza, żeby mieć dwa osobne i zwłaszcza to, żeby właśnie był on bezprzewodowy. Drugą rzeczą, którą kupiłam, są wkładki laktacyjne i są to wkładki laktacyjne, które są jednorazowe. Natomiast wydaje mi się, że w przyszłości, oczywiście będzie to zależało od tego, jak dużo tego pokarmu będę miała, w przyszłości zamienię te pojedyncze, jednorazowe wkładki na takie, które będą wielokrotnego użytku. Wydaje mi się, że będzie to dużo lepsza inwestycja, jeżeli o stosowanie takich wielorazowych wkładek, które można po prostu wrzucić do pralki i wyprać, aniżeli kupowanie co chwilę nowej paczki jednorazowych wkładek laktacyjnych. Więc wszystko to będzie zależało od tego, jak dużo ja tego pokarmu będę miała. Kolejną rzeczą, jeżeli chodzi o nasze brodawki sutkowe, to są wkładki, są takie osłonki na sutki przy karmieniu dziecka i została mi właśnie polecona firma N U K przez znajomą i te wkładki się po prostu nakłada na brodawki przed karmieniem piersią, więc też jestem ciekawa, jak to będzie funkcjonowało, czy dziecko w ogóle będzie chciało za coś takiego złapać. A dzięki właśnie takim osłonkom Twoje sutki mogą Ci być za to później wdzięczne. A jeżeli chodzi również o sutki, to kupiłam maść pielęgnującą do brodawek właśnie sutkowych.
Bo jest taka możliwość, że będę w stanie wytrzymać ten ból przy karmieniu piersią i będę w stanie karmić bez właśnie tych nakładek, bez tych osłonek, więc to będzie mi bardzo przydatne. I też jeżeli kupujecie takie kremy, to warto zwrócić uwagę na to, czy dziecko może być karmione bezpośrednio po stosowaniu takiego kremu, bo są również takie kremy, które trzeba jakby ścierać z sutków przed karmieniem dziecka. Kolejną rzeczą są podkłady na łóżko i również te podkłady można stosować do przewijania dziecka. I oczywiście są to podkłady, które będę zabierać do szpitala. Tylko do szpitala mam przygotowane takie większe podkłady, żeby zabrać ze sobą. Natomiast te myślę, że będę stosować tutaj w domu, żeby mieć rozłożony taki podkład właśnie na łóżku, żeby móc wietrzyć swoje narządy rodne zaraz po porodzie. Dzięki wietrzeniu narządom rodnym te narządy nam się szybciej też zregenerują i zagoją. Kolejną rzeczą, którą mam, są to majtki poporodowe, wielorazowe majtki poporodowe i są one zrobione z siateczki. Te są dużo bardziej rekomendowane i przez mamy, które rodziły naturalnie, a także rekomendowane przez położne, aniżeli te majtki flizelinowe. Te majteczki występują w formie jednorazowej, a także są też takie, które są do wielokrotnego użytku. Ja akurat mam te, które są wielorazowe. I mówiąc również o podkładach, to mam oczywiście podkłady poporodowe, które są do stosowania do majtek. Kolejną rzeczą są czopki glicerynowe, bo nigdy nie wiesz, czy będziesz miała zaparcia, czy też nie. Nie wiadomo, jak to tak naprawdę będzie po porodzie. Ja w ciągu praktycznie całej ciąży, na samym początku tylko i wyłącznie miałam, w pierwszym trymestrze miałam jakieś tam zaparcia. Potem to mi wszystko przeszło, odkąd zaczęłam zażywać albo probiotyk, albo też jem codziennie śliwki albo daktyle. Więc to jest taka mała wskazówka dla Was. Jeżeli macie zaparcie albo jesteście wzdęte i czujecie taką ciężkość na żołądku, nie w brzuchu, bo w brzuchu to chyba każda z nas na tym etapie ciąży czuje ciężkość, ale jeżeli czujecie taką ciężkość i niestrawność na przykład w żołądku, to probiotyki albo właśnie śliwki albo daktyle, ale po porodzie wolę być zabezpieczona, dlatego czopki glicerynowe. Kolejną rzeczą jest paracetamol, który jest jedynym środkiem przeciwbólowym, który jest polecany dla kobiet w ciąży. Dlatego też jestem zabezpieczona. Póki co w ciągu całej ciąży nie stosowałam go ani razu. Więc jestem tą szczęściarą, która akurat nie musiała go stosować jeszcze, bo jeszcze mamy kilka tygodni do porodu. A jeżeli mówimy o rzeczach przeciwbólowych, to po porodzie myślę, że przydadzą się też kompresy żelowe, które można wsadzić właśnie do zamrażarki i będą one gotowe. Natomiast wiem, że ja w domu, u siebie w domu, u mamy, znaczy się u siebie w domu, nie wiem, gdzie tak naprawdę mieszkam, Jestem człowiekiem bezdomnym, ale swoje rzeczy mam w trzech różnych miejscach. Ale wiem, że u mamy mam też kompresy żelowe, więc najprawdopodobniej je zabiorę tutaj, jak będziemy następnym razem. Mam nadzieję, że uda się jeszcze to zdążyć przed porodem, więc będę miała na wymianę. Ale kompresy żelowe, żeby przykładać albo na ranę po cesarskim cięciu, albo też na możliwe zszycie krocza, albo też po prostu na to, że krocze będę miała obrzęknięte. Wszystko w zależności od tego, jaki poród będę miała, bo nie wiem, czy to będzie cesarka, czy to będzie poród naturalny. Oczywiście chcę, żeby to był poród naturalny, ale pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie. Również mówiąc o ranach, mam Octenisept, który również był polecony przez jedną z położnych na szkole rodzenia, który jest lekiem właśnie odkażającym na małe i powierzchowne rany. I też z tego, co się dowiedziałam, to stosuje się go tylko i wyłącznie raz dziennie. Więc tylko mam pięćdziesięciomililitrową butelkę, bo nie powinno się tego stosować po prostu za dużo. Tutaj akurat przysłowie co za dużo to niezdrowo ponoć się spisuje. A jeżeli chodzi również o ranę po cesarskim cięciu, to zdążyłam się też dowiedzieć, że nie tylko jakiś Octenisept może działać, ale ponoć mleko z piersi działa magicznie na rany. Więc to też jest taka mała wskazówka, jeżeli jesteście po cesarce, więc możecie spróbować właśnie dać mleko z piersi na rankę swoją i zobaczyć, jak to będzie funkcjonowało u Ciebie. Jestem również zabezpieczona i mam dwie rzeczy, jeżeli chodzi o nasze oczka. Jedną z nich są krople nawilżające do oczu zmęczonych, bo różnie to będzie, nie wiem tak naprawdę jak będzie, ale myślę, że będziemy zmęczeni, jestem już na to przygotowana psychicznie. I drugą rzeczą jest opaska na oczy, czarna, taka, żeby mi blokowała światło, jak będę chciała na przykład zrobić sobie jakąś drzemkę w środku dnia. Następną rzeczą to są takie akcesoria, które jako mama myślę, że mogą mi się przydać. Jedną z nich jest kamerka i to jest kamerka Xiaomi Y Home, która ma też funkcję widzenia w nocy. Myślę, że na początku, zwłaszcza w tych początkowych tygodniach życia naszego dziecka, ta kamerka tak naprawdę będzie zbędna, bo dziecko będzie praktycznie cały czas przy nas, przy mnie, przy moim cycku. Ale fajnie by było na przykład zobaczyć w przyszłości, jak tylko po prostu będzie taka już możliwość, jak na przykład Hope reaguje, Hope, czyli nasz pies, reaguje na dziecko, albo też jak dziecko się zachowuje, jak jest samo, nie wiem, na jakie rzeczy zwraca uwagę, co go interesuje. Takie rzeczy w tym momencie przychodzą mi do głowy, do czego bym mogła takiego faktycznie praktycznego używać tą kamerkę. I mamy również dwie rzeczy, jeżeli chodzi o noszenie dziecka. Jedną z nich jest chusta do noszenia dziecka, a drugą jest nosidełko. Z tego, co się zdążyłam zorientować, nosidełko przez to, że nie ma jakby wsparcia jeszcze na główkę, Jest do stosowania dopiero gdzieś od trzeciego, czwartego miesiąca życia noworodka. Natomiast chustę można stosować od samego początku, tylko trzeba wiedzieć, jak zabezpieczać właśnie tą malutką, wielką w porównaniu do reszty ciała główkę dziecka. Więc na początek na pewno będziemy stosować chustę. W sensie, na pewno. Nie wiem, czy będziemy, ale mam ją już w rękach. Jeżeli będzie sytuacja, która będzie wymagała tego, że będę potrzebowała mieć na przykład dwie ręce wolne, nie będzie się kto miał zająć dzieckiem, no to jesteśmy na taką sytuację też przygotowani. I z rzeczy do ubrania mamy tak. Koszule nocne zapinane od góry do dołu. Tutaj akurat Wam pokażę nową koszulę, którą kupiliśmy w T K Maxie. Jest ona właśnie mega długa. Ona sięga mi praktycznie przed kolana, tak do połowy uda. I myślę, że to jest też koszula, którą zabiorę na pewno ze sobą do szpitala, bo jest wygodna, bo ma guziki od dołu do góry i właśnie nie muszę mieć nawet żadnej bielizny pod spodem, przed porodem. A po porodzie mi też będzie dużo łatwiej, żeby nie musieć nic zakładać jakby na siebie. Jeżeli taka będzie konieczność, żeby właśnie móc na przykład sobie tam wietrzyć krocze. A tutaj myślę, że w domu właśnie koszule, które są zapinane na zamek, koszule, które są zapinane na guziki, będą mega czymś użytecznym. Ja sporo takich koszul mam właśnie do spania, więc kupiłam tak naprawdę dwie rzeczy. Z myślą o tym, że będę właśnie w szpitalu i że te rzeczy potrzebuję mieć jakby dłuższe. Że moja dupcia będzie cały czas przykryta w szpitalu. A guziki i zapięcia będą nam mega ułatwiać to, że będziemy mogły szybciej mieć dostęp do naszej piersi, żeby nakarmić nam malucha. Kolejną rzeczą jest rzecz troszeczkę kontrowersyjna, bo słyszałam różne opinie na ten temat i różne osoby, w tym położne, wypowiadają się na temat pasa poporodowego, natomiast ja go wzięłam w razie W. Nie wiem, czy go będę stosować. Możliwe, że tak, możliwe, że nie. Jedyne, o co się na chwilę obecną martwię i dlatego też go kupiłam, to jest to, że po porodzie masz duży spadek wagi, co jest jednoznaczne z tym, że twój kręgosłup jakby z dnia na dzień, nawet nie z dnia na dzień, tylko z godziny na godzinę odczuje dużą zmianę. To nie jest tak, że jak jesteśmy w ciąży, to ten przyrost wagi jest w miarę regularny, <laughs> ale ta zmiana wagi będzie natychmiastowa. Dlatego też kupiłam właśnie ten pas poporodowy, bo myślę, że mój kręgosłup może mieć potrzebę, żeby go zastosować, potrzebę jakby wsparcia. I z tego, co się również dowiedziałam, to to, że nasz brzuch będzie praktycznie galaretą. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. Dlatego taki pas poporodowy może jakby pomóc w tym, żeby trzymać wszystko w środku. Mi nie chodzi tutaj o to, żeby się wyszczuplać zaraz po porodzie, zwłaszcza w okresie połogu, w którym właśnie nasze tkanki i organy będą się jakby najszybciej regenerować, tylko żeby mieć to w razie W dla wsparcia. I drugą rzeczą dla wsparcia naszego galaretowatego brzuszka to są stringi z takim mega wysokim stanem, które sobie kupiłam. Ja całą ciążę w ciągu dnia przechodziłam w stringach, bo tak też miałam przed ciążą, do tego jestem przyzwyczajona. Natomiast tylko i wyłącznie na noc zakładałam swoje majciochy, które widzieliście już nieraz na vlogach.
Lol. <laughs> Dlatego wzięłam sobie jedną parę stringów w razie W właśnie, żeby mieć do ubrania. Te majtki to myślę, że to będzie do zastosowania dopiero w późniejszym okresie połogu, bo jakoś nie wyobrażam sobie z blizną, z po cesarskim cięciu chodzić w czymś takim mega przylegającym, w czymś, co mnie będzie uciskało. Aczkolwiek z drugiej strony może to właśnie będzie rekomendowane, żeby to wszystko trzymało się w środku. Nie wiem, nie jestem tego pewna, ale w razie W już takie majtki mam i wiem, że na pewno będą one do wykorzystania, jak nie podczas połogu, to później po połogu, jak już wszystkie rany będę miała zagojone, na pewno w czymś takim będę chodziła. I z garderoby również mam <laughs> oczywiście biustonosz do karmienia. I co jest ważne, jeżeli chodzi o biustonosze do karmienia, bo to się oczywiście też zdążyłam dowiedzieć, to to, że pamiętajcie, jak je kupujecie, to nie kupujcie żadnego biustonosza z fiszbinami. Żadnych kurna pieczona, kurna pieczona, żadnych kurcze pieczone usztywnień tutaj na dole. Wszystko to ma być luźne, delikatne dla skóry, bo piersi ponoć będą nas mega bolały. Czy będziecie chciały karmić tą piersią, czy też nie? To wszystko oczywiście zależy od Was, to będą Was bolały na początku. Dlatego żadnych fiszbin. I drugą rzeczą, jeżeli chodzi o biustonosze do karmienia, co zdążyłam zauważyć, to to, że niektóre z nich mają takie szwy na biuście, szwy, które przechodzą nam przez sutki, więc myślę, że to też jest warte, żeby zwrócić na to uwagę i nie wybierać takich biustonoszy. To może dodatkowo Wam podrażniać właśnie brodawki sutkowe. I to tyle, jeżeli chodzi o garderobę. Następną rzeczą jest akcesorie, które również może być mega użyteczne, zwłaszcza jeżeli nie macie czegoś takiego u siebie, co będzie przeznaczone tylko i wyłącznie na co? Oczywiście na pieluchy dla dziecka. Mamy kosz, który kupiliśmy w Pepco, zwykły, plastikowy. I od razu, żeby nie było i żeby być zabezpieczonym, to do kosza są worki na śmieci, które będą pasować do ilości litrów, które są w tym koszu, żeby nie trzeba było potem tego szukać. I dodatkowo kupiłam też pachnące woreczki na zużyte pieluszki. Nie wiem, również słyszałam różne opinie na ten temat, że tak naprawdę się nie sprawdza fakt tego, że są one zapachowe, bo tak czy siak czuć zapach, który pochodzi z pieluchy. Ale chciałam przetestować chociażby jedną paczkę, jak się spisze, to będę mogła kupić więcej. Jeżeli się nie spisze, no to myślę, że przejdziemy po prostu na zwykłe woreczki jednorazowe. I dwie ostatnie rzeczy, które myślę, że mega się nam przydadzą. I fotelik samochodowy dla psa. Jeżeli macie zwierzaka, to warto również pomyśleć o tym, jak będziecie go transportować razem z dzieckiem. Dlatego my się zaopatrzyliśmy właśnie w taki samochodowy fotelik dla psa. I drugą rzeczą, która myślę, że będzie mega użytkowa, nie tylko dla mnie, ale również dla dziecka, ale postanowiłam ją dać tutaj do wyprawki dla mamy, jest bujaczek, czyli ta huśtawka, która mam nadzieję, że mega ułatwi mi życie.
A na czym mi mega zależało, jeżeli chodzi o taki bujaczek, to to, żeby ona była elektroniczna, żeby to nie było na baterię i żeby to nie było tylko i wyłącznie na moją stopę, tylko żeby to samo mogło sobie działać i samo mogło bujać właśnie dziecko. Również zobaczymy, jak z tym będzie. Koniecznie mi dajcie znać, co myślicie o tych wszystkich przedmiotach. Jeżeli jesteście bardziej doświadczonymi mamami niż ja i myślicie, że o czymś zapomniałam, to dajcie mi proszę znać w komentarzu pod spodem. I również niedoświadczone mamusie, dajcie mi znać w komentarzu pod spodem, o czym Wy same zapomniałyście, a właśnie zobaczyłyście to u mnie na filmie. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o moją wyprawkę dla mamy. Jeżeli chodzi o wyprawkę dla dziecka oraz o torbę do szpitala, to takie filmiki u mnie pojawią się wkrótce. Dziękuję Wam bardzo za czas spędzony ze mną. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić mi jak zawsze łapkę w górę, bo to bardzo wspiera mój kanał. Jeżeli jesteś tutaj nowa albo nowy, to zapraszam Cię do subskrypcji do mojego kanału oraz do włączenia dzwoneczka, który zawsze poinformuje Cię o nowych filmach oraz vlogach. Zwłaszcza jeżeli tematyka ciążowa, wkrótce macierzyństwa, aktywny styl życia oraz dieta od certyfikowanego dietetyka ze specjalizacją w odchudzaniu Cię interesuje. Życzę Wam cudownego dnia, wschodu lub zachodu słońca. No i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie albo też vlogu. Pa, kochani wspaniali!